O rodzinie de la Primów, którzy chcą objąć panowanie nad Brawl Town oraz o szalonych eksperymentach naszego Dynamike'a. Tego oraz wiele więcej dowiecie się w dzisiejszym materiale. Hej, z tej strony Rost i witam was już w czwartym odcinku z fabuły Brawl Stars, z której postanowiłem zrobić wam maraton. Także dwa tysiące łapek w górę pod tym filmem równa się więcej filmów fabularnych, a teraz zapraszam was na Instagrama, na którym możecie wygrać aż ponad siedemset gemów. Wystarczy zaobserwować mnie oraz Firebuga oraz napisać komentarz pod najnowszym zdjęciem. Serdecznie zapraszam, linka do tego macie w pierwszej linijce opisu, a teraz bez zbędnego przedłużania zaczynajmy ten materiał. Oczywiście, jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków, linka do nich macie w prawym górnym rogu ekranu. Zachęcam do obejrzenia, aby być na bieżąco i wiedzieć, o co chodzi w tym filmie. Rodzina de la Primów jest o wiele bardziej niesławnym podobieństwem rodziny Junkerów. Poprzednie głowy rodziny de la Prim próbowały przejąć kontrolę nad całym miastem za pomocą pieniędzy oraz licznych manipulacji, ale zostali powstrzymani przez mieszkańców Brawl Town, głównie dzięki ingerencji rodziny Junkerów. Teraz obecna nowa głowa rodziny de la Prim, czyli Piper, powróciła do miasta w celu przejęcia kontroli nad miastem i jego klejnotami, w celu uzyskania pełni władzy. U jej boku jest kaktus zwany Spike'iem i tajemnicza postać Tara. Spike jest osobą, która mało co się porusza i niewiele co mówi, ale mimo tego zawsze jest widoczny u boku Piper. W mieście obecnie krąży wiele plotek na temat prawdy o nagłym pojawieniu się Spike'a i jego stosunku do rodziny de la Prim, ale nikt poza nim oraz Piper nie zna prawdy. Tak samo jest również z naszą Tarą, która jest równie tajemnicza. Tara została wynajęta przez Piper do pomocy w pozyskaniu klejnotów, a sama Tara była niejednokrotnie wcześniej widziana bez Piperki w całym mieście, no i plotki mówią, iż często komunikuje się z Crowem oraz Poco, jednak niestety szczegóły ich rozmów są dla nas nieznane. Natomiast sam Dynamike i jego robotyczna drużyna z poprzednich odcinków, jak pewnie już wiecie, jest no powiedzmy trochę zwariowana, głównie z uwagi na Dynamike'a, którego lata badań naukowych nad właściwościami materiałów wybuchowych i dynamitu sprawiły, że Dynamike stał się bardzo wykształcony, a co za tym idzie, jest inteligentnym człowiekiem, no może trochę szalonym. Jednak martwi go nowo co odkryta moc klejnotów. Chociaż klejnoty dają moc, Dynamike obawia się potencjalnego długoterminowego wpływu klejnotów na ludzi. Niestety jest on stary i wielu mieszkańców uważa, że jego teorie to zwykły mamrot starego człowieka, który zamknięty jest na wszystko co nowe. A sama Pam bardzo nie lubi Dynamike'a, ponieważ jego praca prowadzi tylko do zniszczenia jej uzdrawiających maszyn. Dynamike wiedział, że nie może szukać pomocy wśród ludzi, dlatego zaczął tworzyć czujące, inteligentne roboty, które pomagałyby mu w odzyskaniu klejnotów i ich badaniu.
Jego pierwsze dwa dzieła, Barrley i Daryl, którzy byli ulepszoną wersją Barleya i Daryla stworzonych przez Junkerów, miały dla niego mieszany wynik, ponieważ chociaż jego Barrley stał się oddanym przyjacielem i asystentem, to Daryl stał się, no mów będziemy szczerzy, przestępcą. Niestety już w trzecim projekcie Dynamike'owi zabrakło funduszy, dlatego zwrócił się o pomoc do rodziny de la Prim. W zamian za zapłatę Dynamike stworzył charakterystyczny karabin parasolowy dla Piperki i wybuchowe granaty do pończoch. I mimo iż Dynamike nie patrzył przychylnie na tą rodzinę, to ich finanse były mu bardzo potrzebne do kolejnych badań. Za pomocą ich pieniędzy ulepszył on Barleya i zbudował lepszą wersję Ricocheta, dzięki czemu jego roboty były bardziej zdolne do walki. Teraz wraz ze swoją ekipą próbuje odzyskać klejnoty, aby przetestować ich działanie oraz przeprowadzić nad nimi masę eksperymentów, aby określić wszelkie pozytywne i negatywne skutki działania klejnotów, bądź potencjalnie znaleźć lekarstwo na skutki uboczne działania tych klejnotów mocy, oczywiście jeśli znajdzie się na takie coś potrzeba. A w następnym odcinku dowiecie się o historii szamanów, Bulla i nie tylko, dlatego czekajcie, dzwona nastawiajcie, bo już jutro o godzinie piętnastej kolejny odcinek naszego maratonu z fabuły Brawl Stars, a w tym odcinku to było na tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, a nowe osoby zachęcam do subskrypcji tym czerwonym guzikiem znajdującym się pod odcinkiem. A mówi do was oczywiście Rost, trzymajcie się i do usłyszenia już jutro o godzinie piętnastej. Hej!
Where I didn't mean to make them break. Where I didn't mean to make them break. But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change. Mm-hmm. You'll break your back to make me.